Ludzie mają jakąś intencję do ciebie, przychodzą, chcą cię przechytrzyć, chcą cię oszukać, chcą cię gdzieś tam i jak ty w to wchodzisz i ta energia przepływa, to jest też karmienie się, poczucie winy, jakiejś lojalności, tak jakby to często w rodzinach też zachodzi. A my z tej lojalności, bo to jest nasza mama, czy dziecko, czy ktokolwiek, i my tą energię łatwo oddajemy.
Zazdrość.
Tak jakby zauważcie, że jak starsi ludzie, tak jakby oni najczęściej tak jakby dziećmi swoimi już się zaczynają podkarmiać, robiąc to zupełnie nieświadomie. A my z tej lojalności, że to są nasi rodzice, my w to tak jakby pozwalamy na to. To jest takie pomóż mi, a jest mi smutno, a jest mi źle, a i psychicznie jest człowiek obciążony tym rodzicem. I pamiętajcie, jak spróbujecie z tego wyjść, tak jakby świadomie spróbujecie tak jakby nie oddawać swojej energii, a to jest każdego tak jakby wybór osobisty, bo jesteśmy suwerennymi istotami, to te relacje po prostu się zmieniają, one się uzdrawiają. I to nie o to chodzi, że ja mówię, żeby nie być empatycznym, czy nie pomagać swoim rodzicom, czy dzieciom, czy komukolwiek, tylko tak jakby uzdrowić tą relację, żeby to jedno na drugie nie miało wpływu.